W imieniu Hondy AutoWitolin, naszego przyjaciela Piotra Sawczena, zaprezentujemy Wam teraz procedurę startową, specjalnie tutaj na targach.
Siema.
Pewnie się zleci ochrona, ale zobaczymy.
Tak, zaprezentujemy procedurę startu. Nie będzie do końca wyglądała tak, jak wygląda na zawodach. Zrobimy trochę bardziej efektywną. Na zawodach ma być efektywna, bo na zawodach ma być więcej obrotów, tak żeby z tych dużych 26-calowych slicków to ruszyło z miejsca na kleju. Także tu zrobimy bardziej, postaramy się zrobić bardziej efektownie. Na zawodach to jest bardziej efektywnie, bo budujemy też doładowanie, obroty i wygląda to zupełnie inaczej, ma być bardziej, bardziej agresywnie. No auto generalnie 900, okolice 900 koni, jakbyśmy użyli nitro, to można też uzyskać tak naprawdę 1000, 1100 koni, zależnie od dysz. Myślę, że silnik jest przygotowany na 1200 koni spokojnie. Co tu jeszcze więcej mogę powiedzieć? Całość silnika zbudowana w Jack Motorsport, na podzespołach też od FMIC.pl. Tak naprawdę dużo bardzo podzespołów dragowych amerykańskich. Jeśli chodzi o seryjny silnik, to zostało z niego blok i korpus głowicy, wałki, tłoki, korbowody, no i wał jest seryjny w zasadzie, bo wał jest z CRV pierwszej generacji z dwulitrowej B-serii. Kolektor ssący, wszystko jest zmienione tak naprawdę. Mamy też 8 wtryskiwaczy po 1000 cc, co daje bardzo, bardzo dużo paliwa. Mamy jeszcze zapas, więc możemy dużo dmuchać. Turbina Precision Turbo 6766, dosyć duża turbina jak do tego silnika. Wstaje dosyć późno, ale dajemy sobie z tym radę. Skrzynia kłowa stworzona w Rykach przez Piotra Marciniaka, firmę M-Drive. Po długim, długim czasie i walce z skrzynią biegów doszliśmy w końcu do ładu i mamy efekty, bo w końcu skończyliśmy sezon ze sprawnym samochodem. Tak naprawdę trzeba czekać teraz tylko do marca, żeby coś sensownego w końcu udało się pojechać. Zobaczymy, co to się uda. Pierwszy wyjazd planujemy na Węgry, Kiskunlahaza, koniec marca, więc zobaczymy, co to będzie. Civic jest wystrojony na paliwie E85, jest to etanol, także używamy biopaliwa w drag racingu. Spala się tak naprawdę tylko parą wodną. Jest dosyć ubogo zestrojony. Świece nie są takie same jak w normalnym samochodzie. No generalnie jest to już auto mocno, mocno przebudowane z seryjnych punktów samochodu. To tak naprawdę została przednia szyba, karoseria, nie licząc frontu, tył jest też mocno zmieniony, no i elementy zawieszenia pozostały seryjne. Na stoisku znaleźliśmy się w taki sposób, że Nawiązujemy małą współpracę z Honda AutoWitolin. Bardzo fajnie, że właściciele salonu tutaj działają w ten sposób, że promują starsze pojazdy i tak jakby kultywują tą markę w taki sposób, pokazując takie auta jak Honda S2000, Honda NSX, Honda Integrę, czy nawet Civica drugiej generacji w wersji S. To jest bardzo ciekawe takie odejście od takiego szablonu salonów, które pokazują tylko i wyłącznie swoje samochody salonowe. Tutaj pan Grzegorz bardzo fajnie to zrobił, że chciał pokazać i klasyczne motocykle, i klasyczne samochody, i coś nietuzinkowego w postaci tej kupy złomu. Podczas startu korzystam z EcuMastera ADU5, pięciocalowy wyświetlacz, który pokazuje mi shift lighta, czyli kiedy mam dokładnie zmienić bieg, obroty bardzo fajnie wyskalowane. Wiem też na starcie, czy mam odpowiednią temperaturę oleju, czy odpowiednią temperaturę wody. Podczas kiedy jestem na procedurze startu, wiem dokładnie, kiedy mam wystartować, ponieważ widzę, czy mam odpowiednie obroty i czy napompowałem się wystarczająco dużo doładowaniem. Wiem też, jaka jest temperatura wody i temperatura oleju, to już powiedziałem zresztą. Czasami się zdarza, że podczas przejechania przez metę i podczas powrotu temperatura wody sięga 95-97 stopni. Będziemy nad tym pracować. Kierownica w samochodzie jest to taka moja, że tak powiem, pamiątka sprzed tak naprawdę 8-9 lat, ponieważ jeździła jeszcze w moim streetowym EG6, które też było kiedyś turbo doładowane, B16. Shifter T1 Long Racing kiedyś, dawno, dawno temu jeździł w najszybszym FWD w Europie. Nadal jest to najszybsze w historii Polski FWD. Witek Karałow używał tego shiftera. Gałka SQS z mikroswitchami, która pomaga nam po prostu zmieniać biegi bez używania sprzęgła na skrzyni kłowej. Hydrauliczny ręczny, korzystam z niego po prostu podczas procedury startu i podczas grzania opon. Wtedy wbijam sobie drugi bieg i grzeję oponę, ruszając na ręcznym już z drugiego biegu, żeby była jak najwyższa prędkość. Mamy pięciopunktowe pasy Simpsona, trochę już leciwe. Fotel pochodzi z Lotusa Elise, jest bardzo lekki. No i butla nitro, system cały, myślę, że jeszcze go użyjemy w przyszłym sezonie. Tutaj u góry mamy też taki panel z przełącznikami i potencjometrami, które w sumie są tutaj od 3 lat, a jeszcze nigdy nie były podłączone. Ale mam takie przyciski jak Launch Control, przełączniki w zasadzie. Jak Launch Control, czyli właśnie ustawienie procedury startu, ponieważ jak jest wyłączony, to nie ma tego obcięcia obrotów w danym momencie. Mamy pompy paliwa, których teraz nie włączę, bo jesteśmy na zapłonie, więc nie będę sobie zalewał układu. Służy po prostu tak naprawdę do jakichś testów, na co dzień tego nie używamy. Załączenie nitro, czyli po prostu aktywacja, wtedy też widzę, że nitro jest zaaktywowane, że na pewno zadziała. Grzanie butli nitro. Mamy wentylator, który używamy często po prostu podczas, kiedy auto wymaga schłodzenia, i jeden po prostu pusty przełącznik, który Kiedyś do czegoś służy. Wystające przez atrapy w sumie świateł, takie mocowania do tylnego wózka. Wszyscy się śmieją z wózków w przód napędach, ale wózki pomagają zapobiegać podnoszeniu się przodu, więc poprawiają trakcję tak naprawdę, tak? Przeciwdziałają przenoszeniu się masy do tyłu. Mamy też dyfuzor połączony z całością podłogi pod autem. Ma to poprawić aerodynamikę. Jak będzie, to zobaczymy na wiosnę.